Witajcie kochani, z tej strony Maciek Wielobób. Witam Was serdecznie w kolejnym odcinku mojego podcastu Medytacja i uważność w życiu codziennym. W tym podcaście poznajemy medytację, uczymy się medytacji praktycznie i uzupełniamy o taki niezbędny kontekst teoretyczny, żeby rozumieć to, co się praktykuje i móc rozumieć bardziej tą ścieżkę, którą się podąża. Dzisiaj chciałem powiedzieć parę słów o praktyce, która jest bardzo ważna dla wielu tradycji medytacyjnych, a która niekoniecznie każdemu kojarzy się z praktyką medytacji. Chodzi tutaj o praktykę modlitwy. Jest to oczywiście praktyka, która dla wielu osób będzie obca, nie będzie zgodna z ich poglądami i z wartościami, które wyznają, ale z kolei dla innej grupy osób będzie to praktyka jak najbardziej oczywista, jak najbardziej osobista, jak najbardziej intymna. I również dla wielu tradycji medytacyjnych to jest jedna z takich praktyk, od których się zaczyna swoją mistyczną podróż. Modlitwa ma oczywiście swój aspekt metafizyczny i tym aspektem metafizycznym jest to doświadczenie pewnego rodzaju łaski poprzez modlitwę. Natomiast możemy mówić również o pewnym aspekcie psychologicznym, bo z perspektywy psychologii medytacji modlitwa przenosi naszą koncentrację od takiego skupiania się nadmiernego na przeszkodach do skupienia na pewnego rodzaju wyższym ideale, do wzniesienia się do boskiego ideału. I jest to ważne doświadczenie, ponieważ wznosimy umysł, nie odrywając się od rzeczywistości. W tradycji medytacyjnej się mówi o trzech podstawowych rodzajach modlitwy. Jest to modlitwa inwokacyjna, w której inwokujemy, przywołujemy pewne atrybuty boskie, pewne atrybuty rzeczywistości przez duże RZ i otwieramy się na nie. Jest to modlitwa liturgiczna, w której modlimy się nie swoimi słowami, a słowami mistyków, nauczycieli, mistrzów czy proroków. Jest to taka modlitwa, która również przynosi takie jakości, które kojarzą nam się często z tą praktyką modlitwy, czyli pokorę, wdzięczność i tak dalej, i tak dalej. I jest też modlitwa spontaniczna.
Czyli modlitwa własnymi słowami, modlitwa związana z tym, co wypływa, można powiedzieć, z naszego serca. I jeden z mistyków sufickich współczesnych, Elias Amidon, mówi, że modlitwa spontaniczna kształtuje szczerość, wzmacnia szczerość w nas. Są również inne rodzaje modlitwy. Można by zwrócić na przykład uwagę na bardzo piękne doświadczenie, a mianowicie doświadczenie medytacyjnej, modlitewnej obecności w ciszy. I jest to doświadczenie takiej głębokiej uważności, obecności wypływające z takiego nastawienia modlitewnego. I również ciekawym rodzajem modlitwy jest tak zwana modlitwa identyfikacji, w której nie zwracamy się do Boga stojącego daleko, a staramy się Go jak najgłębiej doświadczyć i poprzez użycie pewnego paradoksu językowego, można powiedzieć, porzucić pewien dualizm języka i doświadczyć jedności tej rzeczywistości boskiej. I taką najbardziej znaną modlitwą identyfikacji jest modlitwa Ibn Arabiego, która brzmi mniej więcej tak. Zabierz mnie, proszę, ode mnie i bądź mym istnieniem. Wtedy zobaczysz, Boże, wszystko moimi oczami. Pozwolę sobie jeszcze raz powtórzyć. Zabierz mnie, proszę, ode mnie i bądź mym istnieniem. Wtedy zobaczysz, Boże, wszystko moimi oczami. Dzisiaj skupimy się na tym aspekcie modlitwy liturgicznej. Jeżeli chcielibyście dowiedzieć się więcej o innych rodzajach modlitwy, to polecam rozdział o modlitwie, dosyć obszerny, w mojej książce Uważność w praktyce. Tam więcej piszę o tych różnych rodzajach modlitwy, są przykłady, teksty źródłowe i tak dalej. Dzisiaj zapoznamy się z kilkoma modlitwami, które są modlitwami liturgicznymi i które pochodzą od jednego z takich mistyków, których bardzo, bardzo cenię, a mianowicie od Hazrata Inayata Khana. I ja będę je tutaj mówił jedna po drugiej. Proponuję, że jeżeli oczywiście ktoś zna i chciałby powtarzać ze mną, albo ma gdzieś tekst i chciałby powtarzać ze mną, oczywiście można powtarzać ze mną, ale można sobie też usiąść w jakiejś pozycji, która będzie wyrażać szacunek do tych pełnych inspiracji słów Inayata Khana i zamknąć oczy, słuchać tych słów i obserwować, jak rezonują w nas. Dlatego, jeżeli potrzebujecie chwilkę, to zatrzymajcie sobie na chwilę ten podcast, znajdźcie odpowiednią pozycję, usiądźcie i potem włączcie i będziemy szli dalej. Ku jedynemu, ideałowi miłości, harmonii i piękna, jedynej rzeczywistości, zjednoczonej z wszystkimi oświeconymi duszami, które tworzą ucieleśnienie mistrza, ducha przewodnictwa.
Chwała Tobie, Najwyższy Boże, wszechpotężny, wszechobecny, przenikający wszystko, jedyny. Weź nas w Twoje rodzicielskie ramiona, wznieś nas z ziemskiej gęstości. Twoje piękno czcimy, Tobie chętnie poddajemy się. Najbardziej łaskawy i współczujący Boże, wyidealizowany Panie całej ludzkości, Tobie tylko oddajemy cześć i w Twoim tylko kierunku aspirujemy. Otwórz nasze serca na Twoje piękno. Oświeć nasze dusze Twoim boskim światłem. Boże, ideale miłości, harmonii i piękna, Ty, który jesteś wszechpotężnym kreatorem, podtrzymującym ład, sędzią i wybaczającym nasze grzechy. Panie Boże wschodu i zachodu, światów powyżej i poniżej, widzialnych i niewidzialnych istnień. Oblej nas Twoją miłością i Twoim światłem. Wzmocnij nasze ciała, serca i dusze. Użyj nas do celów, które wybiera Twoja mądrość i poprowadź nas na ścieżce Twojej dobroci. Przybliżaj nas do Ciebie w każdej minucie naszego życia, aż staniemy się odzwierciedleniem Twojej łaski, Twojej chwały, Twojej mądrości, Twojej radości i Twojego spokoju. Amen. Inspiratorze mojego umysłu, pocieszycielu mojego serca, uzdrowicielu mojego ducha. Twoja obecność wznosi mnie z ziemi do niebios. Twoje słowa płyną niczym święta rzeka. Twoja myśl wypływa niczym boskie źródło. Twoje delikatne serce rozbudza delikatność mojego serca. Ukochany nauczycielu, istotą Twojego istnienia jest wybaczanie. Chmury wątpliwości i lęku są rozwiewane przez Twoje przeszywające spojrzenie. Cała ignorancja znika w Twojej oświecającej obecności. Nowa nadzieja rodzi się w moim sercu przez oddychanie w Twojej spokojnej atmosferze. O inspirujący przewodniku przez zagadkowe drogi życia, odczuwam w Tobie obfitość błogosławieństwa. Amen. Najbardziej łaskawy Panie, Mistrzu, Mesjaszu i Wybawicielu ludzkości, kłaniamy się Tobie z pokorą. Ty jesteś pierwszą przyczyną i ostatnim skutkiem, boskim światłem i duchem przewodnictwa, alfą i omegą. Twoje światło przejawia się we wszystkich formach, Twoja miłość we wszystkich istotach.
W kochającej matce, w dobrym ojcu, w niewinnym dziecku, w pomocnym przyjacielu i w inspirującym nauczycielu. Pozwól nam rozpoznać Cię we wszystkich Twoich świętych imionach i formach, jako Ramę, jako Krishnę, jako Siwę, jako Buddę. Pozwól poznać Cię jako Abrahama, Salomona, Zaratusztrę, Mojżesza, Jezusa, Mahometa i w wielu innych imionach i formach znanych i nieznanych światu. Adorujemy Twoją przeszłość. Twoja teraźniejsza obecność głęboko oświeca nasze istnienie i mamy nadzieję na Twoje błogosławieństwo w przyszłości. Proroku, Chryste, Nabi, Razul, Ty, którego serce nieustannie sięga wyżej, Ty przychodzisz na ziemię z przesłaniem, niczym gołąb, który przybywa z niebios, gdy dharma ulega rozkładowi, i mówisz słowo, które jest włożone w Twoje usta, tak jak światło, które wypełnia półksiężyc. Niech gwiazda boskiego światła, płonąca w Twoim sercu, będzie odzwierciedlona w sercach Twoich wyznawców. Niech przesłanie Boga dociera jak najdalej, oświecając wszystkich i czyniąc całą ludzkość jedną rodziną pod przewodnictwem Boga. Amen. Pochodnio rozświetlająca ciemności, podporo w chwili słabości, nieporuszona skało w różnych kolejach życia, Mistrzu, Ty czynisz raj z ziemi. Twoja myśl dostarcza mi nieziemskiej radości. Twoje światło oświeca ścieżkę mojego życia. Twoje słowa inspirują mnie boską mądrością. Podążam za Tobą, idąc po Twoich śladach, które doprowadzą mnie do wiecznego celu. Pocieszycielu tych ze złamanym sercem, wspierający tych, którzy są w potrzebie. Przyjacielu wielbicieli prawdy, błogosławiony Mistrzu, Ty jesteś prorokiem Boga. Amen. O Ty, który jesteś ideałem miłości, harmonii i piękna, Panie nieba i ziemi, otwórz nasze serca, byśmy mogli usłyszeć Twój głos, który nieustannie dochodzi z naszego wnętrza. Przybliż do nas Twoje boskie światło, które jest ukryte w naszych duszach, tak byśmy mogli znać i rozumieć życie lepiej. Najbardziej łaskawy i współczujący Boże, okaż nam Twoją wielką dobroć. Naucz nas Twojej siły miłującego przebaczenia. Wznieś nas ponad podziały i różnice, które dzielą ludzi. Ześlij nam spokój Twojego boskiego ducha i zjednocz nas wszystkich w Twoim perfekcyjnym istnieniu. Amen.
Ty, który ostrzegasz przed nadchodzącym niebezpieczeństwem. Ty, który budzisz świat ze snu. Dostarczycielu boskiego przesłania, Ty jesteś naszym Zbawicielem. Słońce u świtu kreacji, światło całego wszechświata, spełnienie boskiego celu. W Twoich kochających objęciach szukamy schronienia. Ty, który jesteś duchem przewodnictwa, źródłem całego piękna, kreatorem harmonii, miłością kochającym i ukochanym. Panie, Ty jesteś naszym boskim ideałem. Amen. Jeśli czujecie taką potrzebę, to dajcie sobie jeszcze chwilę czasu w ciszy, żeby pobyć z tym, jak te modlitwy was rezonują. A ja tymczasem się z wami pożegnam. Do usłyszenia. Dziękuję wam bardzo.